Co tu robi palić Żydów dwa jeden trzy siedem?
Nie mów tak!
Co jest? <laughs> Pani siedem no jeden trzy siedem! Nie, no na intuje.
Tak, kurwa, intuje.
cztery trzy. Podejrzane zero asyst. Na saporcie. Ona i tu nie. To, to nie moja wina. Proszę, jest, są owocki. Ha, jestem malutki! Nie ma seta. Nie ma seta już od jakichś pięciu minut. Czemu ona jest taka duża? Czemu mama jest taka duża? Mami sorry, mami, mami, mami sorry.
No mi sorry.
Zasadzka. O.
Eee,
O, bo.
Idzie, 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 idzie.
O, nie zabiję.
eee, ten, ten. Chodzik. Dobra, mały Sajon.
Jak się... Jak się zmyśliłeś w sekundę, taki malutki, taki, bo jeszcze taki malutki, taki, bo jeszcze mniejszy.
Patrz, patrz! Aj, ty wpierniczyć!
Napierdalaj do nich.
Szalony. Twoim pupilkiem, z twoim pieskiem.
O ja buga.
Uga, uga.
Wiem. Go, o, jaki duży!
Jaki ja jestem duży?
Kilek!
Co? Ja, ja, czemu jestem taki duży?
Co? Czemu? No nie.
Patrz, patrz, patrz teraz na nas, patrz na nas, patrz na nas. Patrz, co się dzieje. Patrz, co się teraz dzieje.
No co? Co jest?
O nie! O nie, o nie, o nie, o nie!
No. Dawaj, dawaj Azir, dawaj Azir, dawaj Azir.
Co, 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 co? trzydzieści.
O kur...
O,
Oj, oj, oj!
o,
Oj, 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 oj,
O!
oj, oj, oj.
oj! Oj, oj, oj!
Nie no.
O kurwa, jestem na koncie cebuli.
No, kurde.
O!
O, tu znikłem.
Znikłem! Znikłem!
Tam do was.
Patrzę, jak siedzą w krzaku jednym.
No tak, tam kusi zerkować.
Tam więcej jeszcze.
O!
O!
O! O!
Tak jak ją skusił, żeby slashować po ciebie.
O! O! O!
Nie.
O! O!
Timur!
Dawid, nie zabij go! Nie, no Dawid, nie dałeś!
Ja już kurwa mogę napierdalać.
Dobra, to się wbijam. O, o, o!
O, o, o!
<laughs> Jaki długi język!
Wow, wow.
Wika.
<laughs>
Wika, widziałem to. Dawid.
A.
O. Już, ja tylko tu Wika, odcisz się.
Albo ci kiknę.
Jem rosół.
Jem rosół.
Jem rosół!
Nie, rozjebało mnie to w chuj.
Jeszcze ten głos!
Jem rosół.
Proszę.
Timur, to kurwa, gamer, przestań, no kurwa, ludzie już przestań dawać.
Słucham.
Ogółem, ogółem wsadziłem mikrofon do butelki i mówię do butelki.
Wojtasa odkleiło. Wojtasa odkleiło. Wojtasa odkleiło!
Proszę, nie.
Czy widzisz Wojtasa na kanale pod nami?
Czekaj, no. N- Nie. Nie widzę.
Nie widzisz kanału nazwanego Akwarium?
Nie?
Diho raz, diho raz, diho raz, diho raz, diho raz, diho raz.
Co to jest?
Diho raz, halo, słuchać mnie, diho raz, diho raz, diho raz.
Co to jest? Czemu?
Wojtas się...
Ale...
Słychać ci Wojtas. Wojtas się bawi w, w rybę, więc jest kanał dla niego, akwarium.
Diho, diho, diho raz, diho raz, diho raz.
Ej, czemu zmieniłeś nasze głosy, kurwa? Usuwaj to z internetu.
Wika, ciebie też tak słychać tragicznie.
Diho raz, diho raz, diho raz, słychać się tak samo. Diho, diho raz, diho raz, diho raz.